Szanowni Państwo, może na początek taka uwaga. Tutaj pan poseł Lenaers był uprzejmy przywołać polskiego prawnika, który opowiedział taką ckliwą historię o kanarku. Natomiast nie dopowiedział, że ten prawnik dzisiaj jest podejrzewany przez polską prokuraturę i ukrywa się poza granicami Polski o przestępstwa wyłudzenia ponad 70 milionów złotych i pranie brudnych pieniędzy. Ja nie przesądzam o jego winie. O tym powinien rozstrzygnąć sąd. Ale ten prawnik, który tutaj w Parlamencie Europejskim nawijał te ckliwe opowieści, dzisiaj przed polskim wymiarem sprawiedliwości się chowa i ucieka. Szanowni Państwo, toczymy tę debatę w dniu, w którym w każdej chwili może przyjść informacja o rosyjskiej agresji, mogącej stać się zarzewiem poważnego światowego kryzysu. Przypomnę, że zwiastunem tych wydarzeń był hybrydowy atak na granice Unii Europejskiej z użyciem imigrantów, który odbywał się z terytorium Białorusi. Polski rząd użył ogromnych sił, by strumień migrantów nie powędrował na zachód Europy, stając się narzędziem szantażu i nacisku ze strony postsowieckich satrapów. Państwo polskie od lat mierzy się z wyzwaniami dotyczącymi bezpieczeństwa. W ostatnim czasie koordynator służb specjalnych, minister Mariusz Kamiński, odniósł się do zarzutów formułowanych przez polską opozycję dotyczących używania rzekomo nielegalnie oprogramowania, które pomaga służbom w realizacji ich zadań. Chciałbym zapytać Państwa, zwrócić Państwa uwagę na słowa ministra Kamińskiego, który wskazuje, że politycy zamieszani w sprawy kryminalne próbują wpleść opowieści o rzekomej nielegalnej inwigilacji swoją linię obrony.
Onorevole, la prego però di rimanere sul tema del dibattito.
Prosimy pozostać w temacie tego. Proszę nie mówić o innej sprawie, mówi przewodnicząca, tylko
Formułowana przez polską opozycję jest kłamstwem na potrzeby walki politycznej. Czy poprzez tego typu debaty próbuje się uderzać w nasze służby na forum europejskim w tak trudnej sytuacji międzynarodowej?
Allora, onorevole, se non interviene nel merito io sono costretta.
pan.